Siemano, z tej strony Board622, a to jest Star Wars. John. Lubię tą mapkę całkiem. <clears throat> Dobra. Jesteśmy pewnie dobrymi. Oczywiście. No i tak, lecimy. <clears throat> O, o, o. Idź sobie! Wow, jak ja go nie zauważyłem. Ja cię. Masz! Ha, a, a, a. Co to było? Nie wiem czy... O, to ty. A, trafiony, zatopiony. Wezmę sobie jego uleczenie. Trafiony, zatopiony. No dobra. Nadal ktoś strzela? Widzę cię. Widzę cię. Jak to się dzieje, że nie... Fuh. Droidzie, a... Słuchawki mi podpowiadają, że to gdzieś tu. O! Spadaj, droidzie. Dyn, dryn, dryn. Czekajcie. Dobra, już jestem. Co on tak biega? Musiałem nastawić sobie stoper, bo nie wiedziałem, ile mam czasu do końca nagrywania. Ja tak chciałem to zmieścić w 10 minutach, żeby mi się krótko... Dobra, jestem i akurat mnie zabili. Nie pytajcie, czemu zrobiłem cięcie. Może teraz ciebie. Dobra. Cały czas się respimy w tym samym miejscu. Dobra, mam słuchawki. Słyszę, gdzie oni strzelają. Oj.
O, widzę ci. Jak tam? Jak tam wejść? Jak tam wejść? Potworku. Puk, puk, potworku. No chodź, haha. Daj mi swoje życie. Dziwnie wygląda. Dziwnie brzmi. Daj mi swoje życie. U. No. A niekoniecznie, żeby mnie zrzucało. Szybko zanim zauważył, że wchodzę. Wow! Wow! Przynajmniej go zabiłem. Wow! Czemu ty nie możesz we mnie trafić, głupolu? Gdzie on strzela? O, trafił. <clears throat> Może ten. Ten. I tak sobie pomyślałem, że będę filmiki wrzucał co 2 dni. Tak, żeby było w miarę umiarkowanie. I żeby to wszystko tak ogarnąć, no bo... A, on jest od życia. Taki jesteś kozak, to ja ci mogę... Zabiłem go! Zabiłem! Swojego. Na co dzień tego nie robię, więc nie myślcie sobie w ogóle. Tak często aż w to nie gram, więc nie mam okazji nawet. Tak, dzisiaj zobaczyłem tą grę. Może sobie zagram, bo dostałem ją na urodziny ileś tam lat temu. Ona jest bardzo stara. Zobaczcie sobie zresztą na grafikę. O, zagram sobie. No fajna, może z niej nagram. No i nagrałam. Nagrywam. Nagrywam. Biorę potiony. Co to jest?
Tego się chyba nie da zniszczyć. A! Good morning. On chyba ma straszne lagi, jak mnie nie może trafić. No, straszne lagi mają. O, to ty. Wow! I co, że niby ja ci mam osłaniać, tak? No. Jasne, najlepiej uciec. Chodź tu. A. Uciekł. W ogóle... Czekajcie. Dobra, może jeszcze dokończymy to. Tak sobie myślę. I w końcu to niewiele do końca gry. Ale chciałbym już tak skończyć mniej więcej. Sorry za przejęzyczenie. Dwóch graczy beze mnie. Kończę. Dobra. Nie wiem, jak dać przód na siebie, więc może dam tak. O, już wiem. Ciekawe, czy mogę siebie sam zabić. O, jednak się da. No dobra. To cześć kochani, piszcie w komentarzach, czy wam się podobało. Łapki w górę, łapki w dół. Wolałbym to pierwsze. Cześć.